Siemano ludziska, z tej strony Szprytny i witam was w kolejnym pack openingu z gry United Eleven, czyli Ultimate Team na przeglądarkę. Wersja taka bardzo, bardzo mm, uproszczona, ale jak najbardziej e, fajna i można sobie pograć, można miło spędzić czas. Jak widzicie, jestem w lidze pierwszej, spadłem, zdegradowany zostałem z ekstraklasy aż tak nisko, no ale mam pierwsze miejsce, także liczy się to, że prawdopodobnie awansuję z powrotem do zawodowej, a potem będę chciał wrócić do ekstraklasy. No to co, bez zbędnego przedłużania trafiamy dzisiaj dużo zawodników, mam nadzieję, że drob- dobrych, nie drobnych. Na żywo zawodnik jak najbardziej dostępny. Na kogo liczymy? Liczymy na zawodników z Ligi Hiszpańskiej, przede wszystkim na graczy takich jak Ronaldo, Messi oraz Neymar, Suarez, Xavi, Iniesta i tak dalej. Chociaż Xaviego już mam, także Iniesta by się przydał. Zobaczymy, co wypadnie. Otwieramy, to jest część druga pack openingu za pół miliona końców. Oj, końcy, te końce mnie prześladują. Za pół miliona monet G P, a potem, potem będzie część, część trzecia, w której otwiera, otwierać będziemy paczki za kolejne pół miliona. Także jak widzicie, w szybkim tempie udało mi się uzbierać te monety. Dlaczego? Dlatego, że właśnie wygrywam dużo spotkań, a za wygrane mecze jest kasa, hajs się zgadza, no to wszyscy są szczęśliwi. To jest półmilionowy pack opening, lecimy licząc na dobrych zawodników. Obejrzyjcie sobie część pierwszą, tam naprawdę całkiem ciekawe trafy. Messi, czarny Messi, no tak, przecież on jest teraz inform doskonały, rekordzista, kurczę, no to by było coś, trafić go. Mrugnął nam przed oczami, to pewnie już go nie trafimy. Junior Diaz, to chyba on, zawodnik, były zawodnik Wisły Kraków, z tego co się orientuję. Lecimy dalej, kolejne paczuszki są przez nas otwierane, ale póki co ani widu, ani słychu dobrego zawodnika. Mamy niby jakiś e, graczy z czwartego poziomu, ale nam głównie zależy tylko i wyłącznie na lidze hiszpańskiej i dobrych trafach właśnie z tej ligi. Mam sporo graczy z Atletico Madryt, mam również kilku z Realu, no i z trzech, maksymalnie czterech z Barcelony. Chodzi tu o to, aby zbierać no, zawodników najlepiej tej samej ligi, a jeszcze byłoby idealnie, gdyby cały skład był kompletny z jednego zespołu i to teraz będę się starać robić, ponieważ no, sami mi piszecie, że obecnym składem dużo nie zawojuję, chociaż byłem już w Ekstraklasie, ale bardzo dużo brakowało mi do tego, aby wygrać ją. Zazwyczaj utrzymałem się albo spadłem do ligi niższej z powrotem. Kolejne paczuszki, no jak widzicie, na razie naprawdę bardzo słabo. Żadnego złotego się świecącego zawodnika, a tym bardziej czarnej karty, o której, o którą tak nam bardzo chodzi, szczególnie o tego Messiego. On tutaj zrobiłby naprawdę wiele dla mojej drużyny.
Jeszcze kilka monet zostało, no chyba do sześciuset tysięcy będziemy te paczki otwierać, a reszta przeznaczona będzie na część trzecią, no i tam albo wydam po prostu całość, czyli tyle, ile mi się zostanie, albo będzie to kolejny półmilionowy pack opening. <laughs> Naprawdę tragedia jak na razie. Chyba najlepiej otwierać paczki w godzinach porannych, bo wtedy szczęście miałem największe. Tak przynajmniej było wcześniej, no nie wiem, czy to jest reguła, która zawsze się potwierdza. No i co? No i o czym wam jeszcze <laughs> mogę powiedzieć? Jeżeli nie spróbowaliście jeszcze pograć sobie w tę grę, no to polecam. Na początku sami pisaliście, aby otwierać paczki za chyba dwa tysiące monet, wtedy no, trafiacie gorszych zawodników, ale łatwiej wam jest skompletować skład jednej ligi albo jednego zespołu. Ja tak nie robiłem, ale uwaga, mamy losowanie. Kurde! Jezu, Pogba. Ja już myślałem, że to będzie Ronaldo, no to byłoby masakra. No Pogba nie jest mi kompletnie do niczego potrzebny, aczkolwiek chociaż w końcówce tego otwierania trafiliśmy jednego dobrego zawodnika. No i chyba to by było na tyle. Zobaczmy jeszcze i jedna paczka przed nami. No niestety, niestety nie było dobrego gracza, także dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Podsumowanie mojego składu po ich wytrenowaniu dostępne będzie w części trzeciej, także to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeżeli chcecie więcej United Eleven, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, zapraszam również na fanpage, link do mojego Facebooka w opisie. Trzymajcie się, cześć!